Siemanko, z tej strony Oskar Dała dla myMMA. Dziś moim rozmówcą jest Rafał Haratyk. Witam cię bardzo serdecznie.
Witam wszystkich, cześć.
Jeden z czterech uczestników turnieju K S W o pas kategorii półciężkiej. No, jakbyś mógł mi zdradzić trochę szczegółów związanych z negocjacjami, no bo z tego, co mówi twój menadżer, no była obiecana walka z Ibragimem, ale ostatecznie no, z racji na odejście Ibragima do nie dochodzi, więc czy organizacja musiała cię długo przekonywać, abyś wziął udział w tym turnieju?
Tak, yy, jeśli chodzi o Ibragima, no to rzeczywiście to nie był ich, yy, ich wybór, tylko Ibragima, więc no niestety to już jest temat zamknięty. Yy, pewnie gdyby nie odszedł, to bym dostał tą walkę. Yy, czy mnie musieli długo namawiać? Raczej nie, no po prostu powiedzieli, że organizują turniej. Przez chwilę miałem gdzieś taką rozkminę, czy, czy tego chcę. I tak wiesz, tak trochę mi to te dwie rundy, pierwsza walka, trzy rundy druga, turniej, dwie walki tego samego wieczoru. Mówię, coś i tutaj się nie podobało na początku, ale później z drugiej strony po chwili sobie tak myślę, kurde, człowiek wychowany na Pride'zie, na tych wszystkich, wiesz, bo ja już mam też swoje lata i powiedzmy gdzieś tam zaczynało się od Pride'u, swoją przygodę z M M A, od oglądania tych gal, no to te turnieje gdzieś tam były codziennością. I mówię, kurde, praktycznie dwadzieścia pięć walk zrobionych w sposób standardowy, czemu by nie spróbować, taka, taka nutka, e, dreszczyk takiej emocji dodatkowo był, także mówię, biorę, lecimy.
A czy nie byłeś troszeczkę zawiedziony tą całą sytuacją z Ibragimem Czużigajewem? No bo jednak ta walka już tak naprawdę była kluczowym, e, kluczowym argumentem organizacji, aby cię podpisać. No a ostatecznie musisz e, trochę dłużej poczekać na, na jakby poczucie tego smaku mistrzostwa, więc czy, czy nie zawiodłeś po prostu całą tą sytuacją związaną z Ibragimem?
A no wiesz, no, troszkę, troszkę tak, no ale to tak jak mówię, to nie zależało już od organizacji K S W. Ibragimowi skończył się kontrakt, nie chciał przedłużyć, nie dogadali się, nie wiem co tam było dokładnie, wiesz, powodem, więc ja im nie mam za złe, nie? Jak Bóg da, to pas i tak będzie na moich biodrach.
W porządku. Ja bym chciał usłyszeć twoją opinię na temat tych rund, no bo wśród fanów była... Fani byli bardzo poruszeni tym, że są na początku dwie rundy, ale pierwsza jest ważniejsza, a później walka mistrzowska trzy razy pięć minut, więc to takie bardzo pomieszane, ale jaka jest twoja opinia? No bo no faktycznie może być problematyczne to, że pierwsza runda w tej pierwszej walce jest no, bardziej jakby punktowana. Czy punktowana jest tak samo, tylko jest ważniejsza w kontekście ostatecznego wyniku?
E, jeśli chodzi o te dwie rundy, ukłon w stronę bardziej zawodników, nie? Żeby, żeby wiesz, gdzieś tam nie wystrzelali się aż tak, żeby troszkę jednak sił zostało do, do tej walki finałowej, to raz, a dwa, ukłon w stronę kibiców, nie? No bo jak pierwsza runda jest więcej punktowana, jest bardziej brana pod uwagę, no to zawodnicy będą chcieli odpalić fajerwerki pewnie od razu, nie? Więc, więc będzie bardziej widowiskowo.
Damian Piwowarczyk w wywiadzie po media treningu uznał, że niekoniecznie może być tak, że zawodnicy od razu pójdą po nokaut, bo to bywa trochę niebezpieczne. Więc czy skłaniasz się ku jemu jakby opinii, że tutaj bezpieczniejsze będzie poddawanie swoich rywali niż pójście, aby urywać swoje głowy?
Dokładnie. Wiesz co, no mogą być różne taktyki przyjęte, nie? Wiesz, może być na urwanie głowy, może być ktoś się skupi na poddaniu, e, czy właśnie na dominacji w parterze, a ktoś może na przykład walczyć w całą walkę z kontry i czekać na każdy ruch przeciwnika i go kontrować, i go wyłapywać, nie dać się obalić na przykład, nie? Różne taktyki mogą być. No trzeba to przemyśleć, co z którym zawodnikiem będzie najlepiej siedzieć, nie?
W porządku, a powiedz mi, jak to u was wygląda pod kątem taktycznym? Czy od samego początku przygotowaliście taktykę na wszystkich trzech rywali, aby cały obóz przygotować komple- konkretne akcje, konkretne taktyki i po prostu ostatecznie wybrać te dwie, które finalnie wniesiecie do klatki, czy dopiero teraz się zaczyna jakby ten moment, gdzie planujecie walkę i układacie gameplan pod tego konkretnego rywala w pierwszej rundzie?
Hmm. Ciężko ustawić taktykę pod trzech zawodników, aczkolwiek w tym przypadku e, każdy z zawodników jest przekrojowym zawodnikiem, nie ma jakichś tam mega słabych stron czy, czy super silnych, e, aczkolwiek trafił mi się chyba najsilniejszy koń, nie? <laughs> Więc, e, więc myślę, że pod wszystkich byłoby podobnie, czy to by był Kleber, no może Damian Piwowarczyk troszkę inna taktyka, bo jednak jest chłop strasznie wysoki i chyba bazuje głównie na walce w stójce, więc może z, z nim by była delikatnie inna taktyka, a aczkolwiek Kleber, czarny pas B J J, dobrze boksuje, e, Marcin Wójcik też e, mega silne, zapasy mocne, dominacja w parterze, e, tak samo ten, ta stójka teraz to wygląda tak, jakby był starym bokserem, więc, więc nie widzę tam jakichś, wiesz, słabych stron u nich.
Ciekawi mnie, jak widzisz, jakie jest twoje postrzeganie na walkę Damiana Piwowarczyka z Kleberem Silvą, no bo to była jakby walka, której <laughs> chyba wszyscy się najmniej spodziewali w pierwszej rundzie, bo wszyscy z automatu stawiali, że wraz z Marcinem będziecie zastawieni jakby oddzielnie, a jednak do niej dochodzi. Ciekawi mnie, jak, jakie masz spostrzeżenia na temat tego pojedynku.
Znaczy,
Jaki jest twój typ?
Co, co do, kurczę, no wiesz co, ciężko wytypować. Na pewno Kleber jest bardziej doświadczonym zawodnikiem, jak gdzieś to doświadczenie wykorzysta i mądrze zawalczy, to może gdzieś tam em, Damiana ustrzelić, bo też jest dobrym bokserem, aczkolwiek Damian ma te jednak warunki fizyczne, no jak widzisz, jak widzisz, nie? No te gdzieś łokcie, kolana jak pójdą e, w, przy skracaniu dystansu czy w jakiejś kontrze, to naprawdę może zrobić spustoszenie. A mój typ, mój typ, kurczę, nie wiem, Damianowi życzę, żeby wygrał.
Jasne. Ciekawi mnie, jak Jasne. Ciekawi mnie w ogóle, jak wyglądają twoje przygotowania pod kątem kondycyjnym. Czy przygotujesz się pod klasyczny pięć razy pięć? No bo ostatecznie no, wychodzi na to, że gdybyś przewalczył pełen dystans w obu walkach, no to wychodzi te pięć na pięć. No tak zresztą Wojsław to tłumaczył, że dlatego e, takie zrobili zestawienie. Ale czy pod kątem kondycyjnym przygotowujesz tak samo jak do, do piątki, czy jakoś inaczej to modyfikujecie, żeby rozkładać te siły troszeczkę inaczej, no bo jednak w tych obu walkach się ten dystans troszeczkę różni.
No ja w sumie nawet nie wiem, jak będą te walki wyglądać. Przypuszczam, że będą, przypuszczam, że jak się karta główna zacznie, to będą gdzieś te pierwsze walki półfinałowe, a powiedzmy finał będzie, tak strzelam, przed walką wieczoru, czyli Tomek Adamek i Mamed Chalidow, więc będzie dość sporo czasu na odpoczynek, więc bez sensu się przygotowywać na pięć rund. Chyba więcej trzeba postawić na dynamikę, na siłę i na szybkość, niż tutaj na wytrzymałość rzeczywiście taką pięciorundową.
No z tego co kojarzę, to właśnie Wojsław mówił, że, że finał będzie co-main eventem tej gali, a tak tylko <laughs> w gwoli wyjaśnienia. Odchodząc od tematu walki, to ciekawi mnie, czy byłbyś dalej skłonny zejść do kategorii średniej, no bo tych kilogramów troszeczkę przybrałeś już do, do kategorii półciężkiej i w przypadku, załóżmy, wygrywasz turniej, zdobywasz pas z kategorii półciężkiej i przychodzi oferta walki o drugi pas. Byłbyś w stanie ściąć te kilogramy i zmierzyć się, załóżmy, z Pawłem Pawlakiem o, o pas wagi średniej, żeby wypełnić ten limit mistrzowski, czy już w tym momencie byłoby ciężko?
Co powiem Ci szczerze, że dużo osób się o to pyta, ale śmieszą mnie pytania tego typu, no bo jednak dzieli mnie od tej decyzji dwie walki, więc zobaczę, jak będzie po tych dwóch walkach. Co do przybierania, rzeczywiście troszkę mi się przybrało, ale to nie jest dużo, troszkę rzeczywiście, tak jak mówię, to są trzy cztery kilogramy może, więc jeśli wejdę na dobrą dietę i ten proces jakby ścinania, będę miał odpowiednio dużo czasu na przygotowanie się i jakby cały ten proces ścinania do dochodzenia do osiem cztery, to wydaje mi się, że bez problemu bym zrobił wagę. Aczkolwiek lata lecą, no i, no i to <laughs> robienie tej wagi staje się coraz trudniejsze, ale myślę, że, że tak, ja nie jestem jakiś bardzo dużym zawodnikiem. Teoretycznie wywodzę się z osiem cztery, więc te parę kilogramów, które mi teraz przyszło, wydaje mi się, że nie byłoby problemu zrzucić.
W porządku. Ciekawi mnie też pewna rzecz, no bo a pozostając w temacie kilogramów, czy zamierzasz wnieść tyle samo, co w normalnej walce, no tyle co z Iwanem, no bo to w sumie jest twoja jedna walka w kategorii półciężkiej, czy chcesz troszeczkę wnieść mniej, żeby może zachować więcej sił w finale? Czy jak, jak to wygląda właśnie pod kątem kilogramów już w, w sam wieczór walki?
Wiesz co, ja na siłę jakoś nie pcham w siebie jedzenia i ten, wiesz, ten proces rekuperacji gdzieś tam jest opracowany przez Michała Sobiecha, mojego dietetyka, gdzieś to tam fajnie działa i wiesz, czy mi przyjdzie po ważeniu pięć czy siedem kilogramów, to już tak naprawdę nie robi dużej różnicy, bo, bo ja nie zapycham się, nie? Robię to tak, żeby się po prostu dobrze nawodnić i, i żeby się dobrze czuć. Na walkę to nawet wolę wyjść głodny, niż żeby gdzieś tam, wiesz, podchodziło ci jedzenie w trakcie walki pod gardło.
Jasne. dwudziestego stycznia twój były rywal, Dricus Du Plessis, zdobywa pas U F C wagi średniej. Powiedz mi, czy miałeś okazję w ogóle oglądać tą walkę? Jak punktowałeś, bo to też kwestia dosyć kontrowersyjna. No i jaka jest generalnie twoja opinia na temat występu twojego byłego rywala?
No mega się cieszę, że wygrał pas, wiesz, to, to jest, kurczę, walczyłem z mistrzem U F C, nie? <laughs> Jakby się nie patrzeć. Było to już chyba z siedem lat temu, ale, ale jednak. Życzyłem mu tego zwycięstwa. Co do punktacji, rzeczywiście no było to bardzo bliskie, chyba szczególnie ta druga runda, nie? Bo pierwsza i piąta była dla Stricklanda, a sędziowie dwóch chyba dało drugą Dricusowi, nie? Bo trzecia i czwarta sto procent dla Dricusa. No ale jak dla mnie dużo więcej pokazał w tej walce, dużo bardziej był aktywny, bardziej przekrojowym zawodnikiem, próbował obalać, próbował kopnięć, próbował, wiesz, jakiś tam skracania dystansu, różnych aspektów M M A, a Strickland się nastawił stricte, jak samo nazwisko mówi, na kontrę, nie? Więc, no i lewy, prawy, nie? Prosty, więc gdzieś tam powiedzmy odpalił się w tej piątej rundzie, żeby troszkę mocniej te wymiany zrobić, więc nie zachwycał w tej walce. No, Dricus jest taki chaotyczny, aczkolwiek no, według mnie pokazał się lepiej, pokazał lepsze M M A i bardziej kompletne.
A utrzymujesz w ogóle jakikolwiek kontakt ze swoimi byłymi rywalami, tak jak teraz na przykładzie Dricusa, czy jakby po walce rozchodzicie się w swoją stronę i jakby no nie ma dalszego kontaktu?
Nie no, Dricus jak jeszcze walczył w K S W, tam raz mu chyba, czy dwa razy odpadł pojedynek z Borysem Mańkowskim. I, i, i nawet był u mnie w domu na kawce, także gdzieś tam mam zdjęcie, będzie dużo warte niedługo. <laughs> Nie, i, i dobry czas żeśmy spędzili, gdzieś tam razem żeśmy trening zrobili zapasów. E, także wiesz, no to on jest teraz e, tak człowiekiem, wiesz, pewnie rozchwytywanym, e, że bez sensu się tam gdzieś do niego dobijać, nie? Jak będzie kiedyś na nartach w Polsce, to na pewno na kawę zaproszę znowu. Nie?
No mówił, że w Polsce jest zakochany. Dla Patryka Prokulskiego z T V P wspominał, że Polska jest jego ulubionym krajem, więc mam nadzieję, że jeszcze, jeszcze będzie okazja. Już na sam, na sam, na samo zakończenie chciałem podpytać o sytuację z organizacją Ares, a dokładniej o ten całe zawirowania z drugą próbką, czy w ogóle tym zawieszeniem we Francji. No jak to wygląda, bo ostatecznie ta sytuacja tak rozeszła się po kościach i nie było chyba żadnego takiego statementu ani ze strony waszej, ani ze strony organizacji, czy ta druga próbka została przyjęta, czy była pozytywna, negatywna, jak to wszystko wyszło?
Wiesz co, sprawa z Aresem wygląda tak, że praktycznie się już rozwiązała. Dostałem propozycję zawieszenia, ale ono było tak ogromne. Ja to zawsze mówię, że, znaczy nie zawsze mówię, po prostu według mnie, mojego menadżera, naszego całego teamu, a kara zaproponowana przez Francuzów nieadekwatna do jakby popełnionego czynu, nie? Za jakieś tam śladowe ilości ostaryny, która nie jest w ogóle jakimś sterydem anabolicznym, tylko sarmem dość łatwo dostępnym i nawet nie każdy wie, że on jest w ogóle na jakiejś liście WADA zakazanej. Już odbiegam od tego, czy go zażywałem, czy nie, no bo to wiesz, to takie tłumaczenie. Aczkolwiek U F C tam miało podobne przypadki i dawali zawieszenia na pół roku, czy tam na osiem miesięcy, a Ares dał dużo, dużo większą propozycję zawieszenia, dlatego podjęliśmy się próby jakby udowodnienia niewinności właśnie badając te odżywki. Po pierwsze zrezygnowałem z tej jakby drogi jakby usprawiedliwienia się, tak, dobrze mówię? No ale po tym jak zaproponowali taką karę, no to mówię nie, to, to jednak tak nie może być. I, i jakby sprawa wróciła w, w tok jakby takiego wyjaśniania, nie? Także jak wyjdą, przyjdą wyniki tych, tych, tych badań, tych próbek, tego wszystkiego, zobaczymy, co tam inaczej, bo to nawet nie Ares, tylko francuska agencja antydopingowa, nie? Bo Ares jakby to jest, wiesz, organizacja walk, która została zmuszona przez rząd, żeby te badania prowadzić w tej francuskiej agencji dopingo-, antydopingowej. Więc no, to już teraz jest kopanina z urzędem, nie? A nie z organizacją. Z organizacją Ares rozeszłem się fajnie i, i, i to tak powiedzmy w dobrych stosunkach.
Jasne. To ja cię nie chcę dalej, dalej męczyć. Dziękuję ci bardzo za wywiad. Myślę, że wszystkie tematy są rozwiane. Życzę powodzenia, no i na pewno dużo zdrowia, żeby tam do tego finału też doszło, bo obawiam się właśnie takich sytuacji, żeby, żeby nic się tam nie wykroczyło, ale życzę tobie, jak i wszystkim zawodnikom dużo zdrowia, żebyście zrobili te dwie walki i, i było tak jak należy. Dziękuję.
Fajnie, fajnie, dzięki za wywiad, za poświęcony czas.